Fortnite, Fortnite.
No siema widzowie, dzisiaj będziemy nagrywać z Fortnite'a, no i gram z Kacperoskiem. Mam nadzieję, że dzisiaj trochę...
Eluwa!
Mam nadzieję, że trochę dzisiaj wygramy, ale mam... Raczej nie.
Ja mam sposób na Skybase'a wreszcie.
Raczej nie wygramy.
Wyłącz... A, dobra. Mhm. Dobra, gotowość.
Dobra.
Ja mam sposób na ten, na Skybase'a.
Aha.
Ty leć na most, a ja polecę na miasto.
Dobra. Co to za lotnia? Skąd ja mam?
Dobra, dawaj gotowość.
Ale ładno, ja pierdzielę. No, dałem.
Mam pytanie.
No.
Co by się stało, jakbym piernął do balona?
Nie wiem.
Jezus Chrystus do nas dołączył.
Co?
No pamiętasz?
A to, ja tak, to pamiętam.
Jak to fajnie wyszło, to co?
A kto to w ogóle powiedział wtedy?
Jezus Chrystus dołączył?
No.
No ty, bo naprawdę ktoś taki do nas dołączył.
Serio, tak powiedziałem?
No.
Widzowie, możecie to sprawdzić pod jednym z odcinków, więc no.
To był każdy... Ej, mam... No. To był ten. To był filmik o nazwie Fortnite.
No to jest dopiero drugi filmik o nazwie Fortnite będzie.
No właśnie, dwa są Fortnite'y. Ale ten, który trwa dwadzieścia sześć minut.
Aha.
A spójrz tam, y, gdzie, no po prostu wyjdź, y, tak jakbyś wychodził do lobby, to spójrz.
Czekaj.
A można?
Posłuchaj. To znaczy nie całe, ale wszystkie rzeczy na tym.
Jezus, ej, ej, Jezus Chrystus nas dołączył.
Co? To jest... To jak powiedziałem, ej, koronka leży, koronka!
Kroka, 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 no i dupa.
No kupa, dobra, idź na most.
Teraz gdzie jest most? Eee, to.
Tylko żeby Jezus Chrystus do nas nie dołączył.
<laughs> Ja pierdzielę, jak ja to teraz usłyszałem, nie?
Ej, pamiętasz to, w, pamiętasz to w szkole? Ja dokańczam, ja dokańczam.
A no.
No.
Ja pierdzielę.
A ja nie wiem. I pamiętaj, szukaj snajperkę tam i zbieraj macy. Ja pójdę na miasto szukać maców.
Yy, no. A w ogóle zapomniałam y, powiedzieć widzom, żeby zasubskrybowali ten kanał, no i y, też dali lajka.
Snajperkę.
No i no, zróbcie to.
Zalajkujcie i subskrybujcie. Jak zalajkujecie i zasubskrybujecie, to na dziewięćdziesiąt dziewięć procent wygramy rundę.
No.
Bo nie chcę wam obiecać, no ale może wygramy. Jak za like.
I napiszcie w komentarzach hashtag win, żebyśmy jeszcze mieli sto procent szans na wina.
No i Fortnite.
No.
Kurde, mam typy. I to... I to grube typy.
A tu, tu ty nie byłeś na moście? Bo ja teraz jestem na moście, no.
Ja nie.
O ja cię. To ja lecę do ciebie.
Dobra, wchodzę do kibla, wchodzę do kibla, jednak nie będę miał snajpy. To bądź na moście.
Wyskakuję! Uuu!
Mówiłem ci, żebyś był na moście, a... Mamy jeden problem, nie mam żadnej broni. Ale mam skrzynię.
Ja mam dwie. Ja też mam skrzynię. O, epicka!
Dobra, mam apteczkę.
A co? A to jest ta broń, ja jej tak jej nienawidzę, ja pierdzielę.
Jaka? Wyrzuć, to ja zobaczę jaka, to może będzie dla mnie.
Eee,
I zaznacz ją. Uuu.
ja jej nie lubię mega.
Ja też.
Jakby musisz tak idealnie wycelować na tego gościa, żeby to się przyczepiło.
No, ale ja umiem tak celować akurat, ale jej zbytnio i tak.
Ty! Jezus Chrystus do nas dołączył.
Co?
Jezus, Jezus Chrystus.
Co?
<laughs>
Co?
A co to?
Ej, ale serio?
No, znaczy żartuję. O, mam tę rękawicę tego, tego, no wiesz, tego, ten, Sub-Zero.
A, o, to dobrze, bo jakbyśmy spadli, to możesz ten, wytegować się.
Mm.
A mam pytanie.
No.
Co by się stało, jakbym piernął do balona?
Już mówisz to drugi raz na odcinku.
A dzisiaj?
No.
Mówiłem to dzisiaj.
No.
A, to nie pamiętam.
O ja cię! No nie, no ja nie mam aima, no co to mam?
O.
O ja pierdzielę. Dobra, no i zabiera mi tę rękawicę.
Yy.
Eee. Ojej, no i dupa.
A mac pozbieram, póki on tam leży.
Zmiana lokalizacji mam. Się teraz zastanawiam, jak mam to zmontować.
Co?
Zastana- zastanawiam się, jak mam to zmontować.
Co?
No, y, film.
No tak jak zawsze.
No, tylko że jak mam to przenieść na CapCuta.
Nie musisz.
No, w sumie to może na, na YouTube'a.
Typ miał snajpę. Rozwaliłem typa ze snajpą. Tam jest gdzieś twój teammate.
No Tomek, ja...
Jaki Tomek?
Dobrze, że nie, że, <laughs> że nie Jezus Chrystus dołączył. O, rybka. No i opuścił.
Jezus Chrystus do nas do...
<laughs> Ja pierdzielę.
No jak? Ty no nie ma majma. Albo ileż. Ty, bo ja tak se zabijam ich, a to by zostało dwie...
Ja nienawidzę takich... Co? Snajperka powróciła?
Nie, pa... nie widziałeś?
No nie, ja, ja ten, jak ostatnio jak ja grałem, to wtedy nie było jeszcze snajpy.
Dobra, em, była. Widzowie, napiszcie w komentarzach, że była, bo naprawdę była. Ale no.
No był sztucer chyba, tylko tyle pamiętam.
No sztucer był, pamiętam, ale niestety nie ma go.
Hmm.
Ten, co ja miałam ci powiedzieć.
Co miałeś mi powiedzieć?
Nie wiem. Skąd ja to mam wiedzieć?
X D, no. No miałeś to łbie.
Co?
Miałeś to łbie.
O! Czerwony kwiatuszek!
Tam nie ma czerwonego kwiatka, tu są czerwone kwiatki, daltonista.
To jest... No to jest mak chyba.
No to jest róża.
Mak!
Róża, bo tutaj nie ma maków, to są same róże i to takie, no wiesz. To jest tutaj takie, no wiesz, no.
Mak! A to niby jest róża, to niby jest róża.
Nie, to nie jest róża, to jest ten taki, tak puchnie i jakby jest, jakby tak można go dmuchnąć.
No te, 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 ta, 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 to, ta, ta, taki. No, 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 masz rację.
No, no.
Ty mi jeszcze cegieł tylko brakuje.
Ten ostatni w tym sezonie, nie? To jest ten.
O!
Oj, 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 Jezus Chrystus.
On miał minigana, a nie, on nie miał minigana.
To jest ten gościu, który mnie zabił.
Dobra, gotowość, co mnie to gotowość?
Dobra, jeszcze chyba ile rund zagramy i koniec?
Co?
Ile rund jeszcze i koniec?
Dwie, trzy, zależy jak nam pójdzie.
No, musimy jakby tego Skybase'a zrobić, nie?
No, fajnie by było.
No.
Dobra, tym razem razem lecimy.
Mm.
A kojarzysz tą muzyczkę?
Tam mam takie, takie słabe auto.
A nie.
Ale ładna fura.
Pamiętasz to?
Tak.
Chcę ją zobaczyć, a może ją ukradnę. Aha. Co, Kacper? Czemu?
Bo słuchajcie widzowie, jeżeli nie słuchaliście.
No siema widzowie. Nie będziemy nagrywać zamiast Hamburg. Policja, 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 policja. Nie, chcia, nie tak chciałem rozpocząć.
Dobra, nie będę spoilerował filmiku.
Nie tak chciałem rozpocząć.
No, ale on i tak jest stary.
No to odcinek na wesoło.
Ona się wyświetli.
No, ma dziewięć wyświetleń.
A tak to tak.
Kur...
Mm.
A, dobra.
Mniejszą.
Można?
Znaczy wszystkie rzeczy na tym.
Ej, Jezus Chrystus nas dołączy. Co?
Jak będziesz mi jakieś pytanie zadawał i ja tego nie zrozumiem, albo będę zszokowany, to ci będę to puszczał.
Okej.
Na most.
Można?
To znaczy nie całe, ale wszystkie rzeczy na tym.
Jezus, ej, ej, Jezus Chrystus nas dołączy.
Co?
<laughs> Dobra, lecimy. E, na most.
Wiesz co? Tam jest ta miejscowa, gdzie był Jezus Chrystus.
To jest to?
No to tu było.
Ja cię, Jezus Chrystus.
Dobra, ja widzę swoje skrzynie. Jezus Chrystus, to jest. Nie wiem, kto mógł się tak nazwać. Ej, kumasz, że już za miesiąc komunia.
Hmm.
Dobra, pompa. Jak chcesz, to tu masz. Bo mam...
Ej, ale ja nie wiem, czy on w niku już.
Co?
Ja już nie wiem, czy ten Jezus Chrystus w niku.
O nie, to było niefajne.
A taki, jakby, jakby to się tak...
Co?
Jakby ten, jakby ten odcinek się, tak się wybił, nie? Nagle by miał, y, nagle tak dwanaście wyświetleń niby ma, a potem, nie? Dzień później taki miliard, nie? I to jakby on by tak się wybił.
osiem miliardów.
No.
Ponad. <laughs> Czyli każdy na świecie to obejrzał. Nawet mister Beast.
No.
Ej, yy, oglądasz Wojana? Czy tam kiedyś oglądałeś?
Oglądałem kiedyś. A teraz nagrywałem życie dla kidów.
No to wiesz co? A zszokowałoby ciebie, jakby napisał ci coś w komentarzu?
No nawet.
To takiemu chłopakowi napisał, który tak cringe bardzo dużo nagrywał, bo takie, taki drip Wojan Team i tak um, Wojan napisze mu w komentarzu: o, ale drip drip, bratku. Kurde, ja potrzebuję coś na ten, jakby mnie coś mi się stało. Nie, nie okradamy tego. A może?
wojan team kropka p l.
Nie pytaj się, co ja w tej chwili robię. No, no nie mogę to wcelować.
Dobra, leży. No i kto tak jedzie, kurde? Jak to wy, jak to wysać?
Uciekaj.
A!
Strażników troszkę tu naspawnowałem. Dobra, z pistolecika go.
No i kto tam jest, no?
Ja rozwalam te kule. Czytam te paski. Ja biorę mityczny pistolecik, jak będzie.
Chociaż mamy auto. Jest mityczny pistolecik? Jest mityczny pistolecik! O kurde, dostałem od kogoś.
Ja pierdzielę się przy...
O kurde, od bota, nie? Super. Umrę zaraz przez bota. To ty rozstrzeliłeś tu? Co zadzierasz z prawdziwym pistolecikarzem?
Powrócenie ku... A!
Co zrobiłeś? Odkurzyłem ci wszystko. Ty, tam jest typo.
O, co to jest za dwieście?
Tam jest typo. Ty masz mityka. Czy legenda leżała tu? Le Lecę jak samolot, to bye like kapitan. Gdzieś tu jego teammate leżał. Masz jakieś ciekawe itemki? Nie masz żadnych ciekawych itemków. Właśnie, bo my macy mieliśmy zbierać. Chcesz pistolecik? Halo? Mikrofon ci się chyba popsuł.
Halo?
No, słychać.
No. Dobra, lecę na tych bambiolców.
Mieliśmy jakiś ten, macy zbierać.
No właśnie ja nie wiem, czy ja mogę zbierać, bo...
Bo?
Dobra, jeden... No bo atakuje mnie gościu.
Czyli... A wiesz co?
Na ulicy kocie.
Ja mam pistolecik.
Na dachu w Marriotcie. O, ja cię kręcę!
Co?
No bo yy, ten...
Ty, ale super zone nam się pojawił. Jak będziemy mieli budować Skybase'a, to stąd.
Ale zepsuli Jack Jaga, nie? Ale zepsuli Jack Jaga.
Jak? No. Ale nawet fajnie, bo y, ten... Nie musisz...
Sub-Zero.
Możesz ile chcesz się napić.
No jakby zostało mi tylko dwadzieścia, nie? Yy, tego.
To wypij go.
Kurde, ale już nie mam aima. Tak jak wtedy.
Okej. Jak chcesz, to rzucam małą potkę. A to nie mała potka.
Yy.
No ty dziadu zasrany.
Ty mówisz do mnie?
Nie, do jakiegoś gościa. A, no tak, bo YouTube tak działa, no to nie mogę tak mówić.
Ja jestem dziadem? Dobra, prowadź tym autem.
Nie, jakiś gościu.
Dobra, czekaj. Dobra, ja bym już... E, ile masz matsów?
Nie. Yy, nawet stowy nie mam w drewnie. O, dobra.
No to dawaj, już budujmy tego Skybase'a. Może nie mamy najwięcej matsów, ale i tak my będziemy gdzieś tam.
Ale to przy strefie musimy.
No to tam. Chodź tam.
No to dobra. Tylko sobie zbiorę trochę drewna, okej?
Dobra, to ja tam już zacznę. Zawsze możemy się cofnąć, bo tam nie ma strefy.
No.
Tylko jak coś nas skolapsuje, to go zamorduję.
No to... Ale nie, ja mam w sumie tą broń, więc mi się nic nie stanie.
Jaką?
Yy, mam te wiertło, ale chyba one amortyzuje wypadek, nie? Wypadek.
Jak je odpalisz. A jak znajdziesz to wiertło, to mi pokażesz je?
No. No ja mam wiertło.
A jak znajdziesz jeszcze jedno, to mi dasz?
No.
Pokażesz, gdzie jest? Dobra.
Że nie wiem, czykolwiek mi, gdziekolwiek tutaj mi wypadnie to wiertło, nie?
Właśnie, bo my w ogóle z widzami nie gadamy.
Mm, no w sumie.
<laughs> Ale dobra, będą słuchać nasze pogaduszki.
No. Niestety. Oj, już myślałam, że legendarka mi wyleciała, nie? Z skrzynią z nabojami.
Widzowie,
Ja pierdzielę.
widzowie, wiecie jakie to było, wiecie jakie to było męczące go namówić?
Na co?
Um, Wojtka, Wojturlo, WojtekBombowiec na nagranie tego filmu.
Ale na co? Nie. Nie słuchajcie go, nie słuchajcie go.
Tam, tam, tam budujemy Skybase'a. No słuchajcie, słuchajcie, widzicie jak on nie chce wam przyjemności.
Nie.
<laughs> Nie no, żartuję, on, on, ja nie chciałem. Mnie hejtujcie. Napiszcie w komentarzach hashtag paruwa.
Ej, no bo mi zdemotyzują odcinek.
<laughs> Co zrobią?
Zdemotyz... No wiesz no, o co chodzi.
Nie. Nie!
No wiesz, no, że tego pieniążka mi dadzą.
Bana?
No i na odcinek ten i mi osuną ten odcinek. Że tak mówisz.
Co ty, to jest legalne, ale śmietnik. Przepraszam.
No gościu.
Nie no, Jacob tak mówi i nie zbanował.
Dobra, buduję. Ty, super. Zobacz, i tu jest strefa. Dobra, ale budujemy.
No dobra.
Najwyżej się wrócimy. Tym razem nie robimy tak, jak wtedy spadłem.
Mhm.
Tylko nie kolapsuj, fra.
Kacper! Czemu?
Co?
Czemu? Mam to zrobić?
Co czemu?
Ale mam to zrobić?
Nie!
<laughs> Jeszcze jedno uderzenie i dedniesz.
Ej, nie, przestań.
<laughs> Dobra, nie będę tego robił.
Wchodź na górę. Albo nie, ty jeszcze zbieraj macy. Jak mi się skończy drewno, to ty wchodzisz budować.
No właśnie. Ja mam trzysta drewna, nie? To po co tak się do góry bu- budujesz?
Yy, to jak... Co?
Po co tak się do góry budujesz?
No do sky limitu.
A.
Ym, ten, jak mi się skończy drewno, to ty ym, rób i potem zbieram ja drewno jeszcze.
Mhm.
Bogiem, żebym nie padł.
Fajna emotka, widzowie. To było jeszcze z Halloween Halloweenowego eventu.
Dobra. Dobra, idź tam, idź tam.
No idę, no.
Albym cię wyskolał.
No ja też tak ciebie chciałem. Ale tego nie zrobiłem, bo jestem dobrym kolegą.
<laughs> Dobra. Mam ci przypomnieć wszystkie twoje grzechy, jak mi ukradłeś złotóweczkę, za którą mogłem sobie kupić ym, pięć rzeczy w Lidlu. Ty typy, typy.
No to mam przestronę.
Schodź, schodź. Staraj się być jak najniżej, słyszę ich. Jest, jest na Skybase'ie. O kurde, kolapsuje, kolapsuje.
Wpadam do wody.
Leży skibidiczek. No troszkę skolapsował, ale chociaż mam full drewna. Co ty zrobiłeś? Jeszcze raz to robimy.
<laughs>
Było dobrze, nie?
No było. Do czasu.
A więc ja mam już wszystkiego fulla oprócz cegieł, możemy budować od nowa.
Ja nie mam wszystkiego.
Ciekawe przez kogo od nowa.
No ciekawe.
Tutaj jest wejście jak coś. Tu.
Magic. No dobra.
Tu, gdzie jest ta potka.
Dobra, dobra. Magic. Magic.
Ale to była akcja.
No, akcja jak cię skolapsowałem.
Franio. Dobra, jak skończą mi się, jak skończą mi się cegły, to ty budujesz.
Jaki Franio? Jaki Franio?
No tak się mówiło. Dobra, teraz ty budujesz.
No ale właśnie ja na, tam nie jestem na tej górze. Ja spadłem gdziekolwiek.
No jesteś tam, widzę ciebie.
No widzisz mnie. Za dalekich gór.
To czekaj, idę ci pomóc. Nie wiem, jak możesz nie wiedzieć, jak tam. A, a. No jesteś!
No idę już do ciebie, właśnie teraz doszłem, bo znalazłem wejście.
Tam na górze jest wejście i ja idę pozbierać cegłę.
No ja pierdzielę, ja nienawidzę tego. Muszę sobie zmienić ustawienia, bo ja przyzwyczaiłem się do trójkąta zawsze, jak zamieniałem.
Czego? Co zamieniałeś?
Znaczy, no ten, wciągałem się tyro, tyrolką.
No, to jakie masz ustawienia?
No mam, że kwadratem się wciągam, a ja tak nie lubię, że się kwadratem wciągam.
A ja mam kwadratem też.
Ja się przyzwyczaiłem do trójkąta i co?
Ja do kwadratu.
Ja już wymyśliłem ten...
Ale duży kamyk, mogę go w...
Już wymyśliłem tytuł tej, tego odcinka, nie?
<laughs> Jaki?
No zobaczysz na odcinku.
Dobra, mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj go wstawisz.
No zobaczymy, ile to się wcięła.
Oj, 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 troszkę wysoko. A co nim ciebie?
Psują już!
Co?
Kolapsują!
<laughs> To ja strzeliłem raz.
Czy ty mnie skolapsowałeś?
Nie, ja ciebie nie skolapsowałem.
O, jesteś złym kolegą.
Ciągle nie mogę. O kurde, dostałem, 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 dostałem.
Nie mój problem.
No właśnie twój, bo jak dednę, to będziesz musiał schodzić.
No to schodzę i dednę.
A poza tym mogą ciebie skolapsować.
Ale mam piłę.
Dlaczego tu jest tyle typów na tej wysepce, powiedz mi?
Ja nie wiem. A, bo to jest...
Jak my nawet medalionu nie mamy.
Bo to jest kółko ostatnie.
Naprawdę? O, fuck.
Spójrz na mapę.
No, jak ja głupi.
Dobra, Sky Limit już.
Dobra, to buduj się jakoś tam w stronę morza, tam.
W stronę morza. Dobra.
Tam, tak, pod strefę, pod strefę.
Co to mi się wyświetliło niedostępne?
No nie, teraz tam wchodzić.
O ja pierdzielę! Ej! Włączyło mi się automatyczne ten chodzenie, nie? I prawie bym spadł, nie? Ja pierdzielę.
<laughs> Ale bym musiał ciebie ratować.
No, a tym bardziej, że nie jestem nad wodą. Nie, jestem. Nie, nie jestem nad wodą. Nie, jestem. Nie, nie wiem.
Dobra, muszę wchodzić.
Nie!
Co żart? No jesteś nad wodą.
Ja pierdzielę, ale był tutaj dead, nie?
Dobra, chodź.
Widzowie, jeśli to widzieliście, nie? Chuj, ja pierdzielę.
Musiało być straszne.
To jest jak Skybase normalnie.
Ej, bo medalion.
Co mi się tutaj...
Ale, ale tak fajnie się wchodzi na tą górę.
<laughs> No taka... taka taki rulonik.
Takie satysfakcjonujące po jakiejś chwili, jak się tak wchodzi.
I mam jakiegoś gościa.
I o matko boska, ile jeszcze? Dobra, mamy jeszcze jakieś dużo maców.
Le, leci na, na ten, na wieżę już, gościu.
Leci?
No. Launchpadem. A nie, nie leci na wieżę.
Dobrze. Ja mam pałkę. Dobra! Jestem przy morzu. A ci się skończyły macy?
Kurde, kolapsuje się!
Co?
Kolapsuje się!
O kurde, co ty zrobiłeś?
Ja nic nie zrobiłem, to gościu zrobił.
Dobra, na szczęście jestem nad wodą.
<gasps> Jakim cudem ja to przeżyłem?
O kurde, spadłem! Dobra, nie jestem nad wodą, albo jestem nad wodą, żyję. Tu upadłem.
Hmm. A wiesz, że ja upadłem?
No to super.
Wiesz, jak ja upadłem? Ja upadłem tak, zobacz. Ja upadłem tak.
Pff, ale wiesz co? Nawet całego na mnie skolapsował.
A no w sumie?
Ale jak go zamorduję zaraz. Czy już go zamordowałeś?
Nie wiem.
O kurde, widzę jakieś auto.
No to teraz tylko pozostało nam to wygrać, bo Skybase już mi się nie chce robić.
A wiesz co? Ja bym się chował tutaj. Bym był takim kamperem. Bambiczkiem. Dziesięciu graczy. Jeżeli widzowie napisali... No co ty robisz? Widzowie, jeżeli napisaliście hashtag win, to oznacza, że wygrywamy to. Tam gdzieś jest typo.
Ja obstawiam, że w ogóle nie będę miał żadnego komentarza, nie?
Z fajną bronią. Egzotyczną. Co?
Ja obstawiam, że żadnego komentarza nie będę miał.
Strefa!
O kurde!
O kurde, umrę! Launchpad! Ej! Ale ja wpadłem w launchpada idealnie. Milimetry i bym umarł.
Ja, ja, ja akurat przed sekundę, nie? Y, użyłem te, tego wierca i uratowałem mnie.
Mam typa.
Bojdutkę mam.
O, dobra, jestem w strefie.
Albo ja jestem bojdutkiem. Nie, ja mam mityczny pistolecik. Żyjesz w ogóle?
Nie wiem. Gdzie to on jest?
Ja jestem na górze.
Aha. Kacper!
Czemu?
Nie każ mi tego robić.
Nie, nie musisz mnie.
Nie każ mi kończyć, nie, nie, nie każ mi kończyć odcinka.
To znaczy nie całe, ale wszystkie rzeczy na tym.
Jezus, ej, ej, Jezus Chrystus nas dołączy.
Co? Co? Ty, bo to jest ten, co mnie zabił. On ma pałkę.
Pałkę?
Przegramy to. Znaczy ja miałem pałkę, a więc...
Dobra, widzowie, kończymy odcinek, bo chyba wam bębenki wybuchną. Na, na, do, do, do.
Do lobby.